Cześć kochani, z tej strony Karol Szczepaniak z firmy Tokado. Jestem świeżo co po montażu kuchni. Chciałem Was tutaj bardzo, bardzo króciutko przeprowadzić przez tą kuchnię, coś Wam więcej pokazać. To jest jakby pierwszy taki film. Proszę mnie tutaj jakby nie krytykować za jakość, dlatego że ta, to jest film, film tak zwany z partyzanta kręcony. Także tutaj no, może być ta jakość jakby e, filmu gorsza. Postarałem się tutaj troszeczkę bardziej nad głosem popracować, bo to jest dosyć szybko do zamontowania. No do kamery aktualnie w tej chwili nie mam tutaj pomocnika, także no przepraszam Was, ale myślę, że mi wybaczycie. Pokażę Wam tutaj tą kuchnię bardzo szybko. Ja się za chwileczkę przełączę w aparacie na widok, który, z którym aparatem będę chodził, Wam będę opowiadał, co w, w szafkach jest zamontowane, jak one się otwierają, w jaki sposób. Także myślę, że Wam się spodoba. Jeżeli Wam się bardzo spodoba, no to możecie tam po prostu jakiś komentarz fajny wystawić, możecie polecić nas, możecie zasubskrybować kanał, bo to będzie wystawione na YouTubie i na Facebooku. Dobrze, widzimy się za chwilę. Na razie, hej. No witam Was z powrotem. Jestem już na innym widoku z kamery. Postaram Wam się tutaj opowiedzieć mniej więcej, jak to tutaj wygląda. Tu jest taka szafa z wejścia, a może zacznijmy, no może od tej szafy faktycznie. Tu jest wejście do mieszkania. Z mieszkania od razu tutaj mamy szafę i ta szafa ma przeznaczenie tutaj takie, że otwierana jest na klik. Naciskamy. Tutaj taki właśnie tip on tak zwany, wypycha nam ten front i swobodnie możemy sobie to jakby otworzyć. Tu jest akurat drążek. No to wiadomo, że tutaj można powiesić sobie takie właśnie nasze rzeczy, które przetrzymujemy tutaj jakoś e, dłużej, bo tam akurat obok zaraz jest szafa e, taka ubraniowa, ale ta szafa jest akurat tutaj specyficzna, bo jest zamontowana no, w takiej dosyć małej jakby przestrzeni, ponieważ mamy tutaj, jesteśmy ograniczeni przez dewelopera o pewną głębokość tej szafy i tutaj szło tylko zastosować jakby takie haczyki do kurtek, odwieszania kurtek. To w zupełności wystarcza, to jest bardzo fajny sposób przechowywania tutaj na szybko, czyli wychodzimy do pracy, mamy tutaj ubranie typowo właśnie do pracy, czy tam jakieś na szybko do ubrania. Przychodzą goście, tak samo mogą tutaj sobie odwiesić na szybko swoje ubranie. Ale wracając do tej szafy tutaj obok, dalej mamy tu półki. No i tutaj jest też przeznaczenie jakby dowolne. Tutaj sobie Państwo, którzy tutaj będą mieszkali, pewnie sobie już tam znajdą jakieś przeznaczenie. Tutaj jest wyższa przestrzeń na wyższe rzeczy. I to jest na szybko tak właśnie ta szafa wygląda.
Tu Wam zamkniemy. Tu jest ściana pomalowana, bo tutaj taka wychodzi ściana, ona tutaj została, taki jakby komin. E, pomalowana została jakby farbą tablicową, tu będzie do, dosyć fajnie to wyglądało, jeżeli już coś będzie napisane. To jest takie przekazywanie szybkich informacji, coś fajnego. Dalej przechodzimy do kuchni. No i tak, piekarnik mamy standardowo. Piekarnik jest, tutaj akurat się klienci nie zdecydowali na mikrofalówkę i tutaj nie ma mikrofalówki. Piekarnik został podniesiony o tą jedną szufladę, bo w standardzie, jeżeli mamy mikrofalówkę, to jest obniżone o tą szufladę, żeby było do mikrofalówki dosyć wygodnie jakby korzystać z niej. A tutaj, jeżeli nie ma mikrofalówki, podnosimy się o tą szufladę i praktycznie równamy się z dołem tego blatu naszego roboczego. Jest piekarnik, do góry jest szafka otwierana z trzema, z dwoma półkami, ale z trzema przegrodami do wykorzystania. Wszystko jest na zawiasach akurat blumowskich z miękkim domykaniem. Zawiasy mają spowalniacz wbudowany, można go zawsze włączyć, wyłączyć. To już tam od nas zależy, jak nam się ma to szybko zamykać. Na dole mamy szuflady, też blumowskie. Tu jest szafka naroż-, znaczy, narożnikowa otwierana na lewo. Znaczy, akurat tutaj szafki narożnikowej nie szło zrobić w sumie, bo tutaj mamy zabudowę komina, który zabiera nam tą powierzchnię, którą moglibyśmy tam wykorzystać na lewo. Do sprzętów robimy zawsze dojście, czyli sprzęt akurat tu w tym wypadku jest piekarnik, on ma swoje przyłącze tutaj jakby prądowe z tyłu i mamy dojście do niego przez szafkę. To jest dosyć wygodne, bo jeżeli by serwisant przyjechał i by chciał sobie to odłączyć, albo my chcemy odłączyć to, no to wtedy mamy taki luksus, że możemy to odłączyć. Tu jest też następna szafka standardowa z jedną półką, też na spowalniaczach, na Bluma. No dalej mamy szuflady, tak? Szuflady też, akurat podział tu jest jedna wysoka, trzy, przepraszam, jedna niska, trzy wysokie. Tu mamy dosyć szeroką szufladę z segregacją na sztućce. To jest dosyć fajne, bo jest wygodne. Powiem szczerze, jeżeli by tutaj się nazbierało nam jakiś, no zrobił się to jakiś bałagan, coś tam by powlatywało, to jest tak proste, że bierzemy to wszystko pod prysznic, spłuczemy, zaczekamy aż wyschnie i jest po prostu posprzątane. Dalej mamy tutaj szafkę zlewozmywakową i tutaj dla Was jest jakaś tam rada ode mnie. Jeżeli będziecie chcieli mieć tutaj akurat kosz jakiś zastosowany albo prowadzicie sobie segregację, wtedy warto, żeby od razu przy kupnie zlewozmywaka, oczywiście do zlewozmywaka takiego standardowego, dostaniecie od razu z automatu syfon. I ten syfon jest standardowo tak, że on wychodzi naprawdę bezpośrednio z komory w dół i zabiera nam tą tutaj całą powierzchnię do wykorzystania. Co ja bym sugerował, żeby się od razu zapytać e, tego sprzedawcy, czy ma syfon, który prowadzi od komory Od komory bezpośrednio zaraz kolankiem w stronę tam ściany i te podłącza zrobić jak najbliżej ściany, żeby nam zwolnić to miejsce tutaj do kosza lub tam jakiejś segregacji. My mamy tutaj też w, już pod szafki zlewozmywakowe wycięty tył, tak żeby to potem nie wadziło. Tutaj tak samo jak w, tam, w tamtej szafce poprzedniej koło piekarnika mamy dostęp do gniazdka w razie byśmy chcieli sobie zmywarkę wyłączyć. No i dalej jest zmywarka i tu mamy lodówkę w zabudowę. Lodówka w zabudowę, do góry szafka otwierana, jeszcze dodatkowo z jedną półką. Lodówka jak lodówka. Blat jest drewnopodobny, bardzo fajny w utrzymaniu. Do tego dobraliśmy płytę, też drewnopodobną i wypełniliśmy tą przestrzeń też między blatem a szafkami górnymi. Szafki górne otwierają się jakby lewo, prawo, wszystkie, bo tak akurat przypadł podział. Wszystkie mają po trzy półki, cztery przestrzenie. Półki są do wyjęcia, jeżeli potrzebujemy coś odłożyć wyższego. Tutaj mamy pochłaniacz. Tu jest ciekawa sprawa z pochłaniaczem. Lubimy pochłaniacze w zabudowę, których nie widać z zewnątrz. Zabudowa wcale nie straszy w środku, ponieważ mamy to fajnie wszystko tutaj pozakrywane. Dostęp do instalacji elektrycznej też jest bardzo łatwy. Odkręcamy cztery śrubki i mamy tu dostęp. Cała instalacja jest tutaj właśnie jakby zawarta. Tak samo jak i instalacja do oświetlenia LEDowego podszafkowego, które jest zainstalowane po całości pod spodem. Tak? Tu i tu. I teraz uchwyt. Tu nie ma uchwytów, a tu są uchwyty takie, czyli te frezowane. Uchwyty do góry mamy tak załatwione, że ten panel LEDowy jest cofnięty o dwa centymetry. O, tworzy takie, może być nie, nie wyfokusowane, dlatego że ja fokusowałem na początku za, zanim załączyłem nagranie, także przepraszam Was bardzo, ale... I tu mamy to miejsce na palce, włożenie palców i po prostu sobie otwieramy szafkę bez żadnych problemów. Dalej mamy, tutaj już byłem, tam byłem, tu jest wszystko zrobione ok. Tu jest taka szafka fajna, otwarta na szybko potrzebne rzeczy, czyli tam na przykład cukier w jakiś fajnym, e, fajnym słoiku. Możemy tam sobie przytrzymać jakąś kawkę, jakąś, jakiś, e, no coś, co, co będzie i stroiło, i jakby praktycznie nam tutaj pomagało do funkcjonowania. To by była cała kuchnia. Ja wam trochę się oddalę, wam pokażę. Razem połączona z szafą. Tak? Tu mamy szafę też We wejściu, tą, którą wcześniej Wam tutaj troszeczkę omówiłem, z lewej strony właśnie są te wieszaki i tu jest zakrycie, szafa jest przesuwana, żeby nie zajmować miejsca po otwarciu. Tu jest szyba Lakobel biała, tu mamy lustro. I za lustrem, tu za lustrem mamy, tak, deweloper tu zamieścił jakąś skrzynkę, czyli musi być dostęp do skrzynki, wiadomo, żeby szło dostać się tam w razie jakiejś awarii. No i pół-, półki do wykorzystania na buty, na jakieś tam inne rzeczy. Zamykamy. Tu mamy w tej chwili jeszcze takie to po prostu prowizorka po montażu, także jest tylko postawione, żeby czasem nie uderzyć klamką o y, szybę. Y, docelowo tam klient będzie przykręcał stoper. Tu mamy też taki regał jakby na książki, bo tu jest ściana tele-, z telewizorem, to jest ściana, na którą stronę będzie obrócona kanapa. No i idziemy do e, sypialni. I w sypialni mamy szafę. Tutaj szafa jest zabudowana we wnęce, ale to nie jest szafa przesuwna, tylko szafa z otwieranymi frontami normalnie. Także tak, tutaj mamy za pierwszym, pierwszej przestrzeni mamy dwa drążki, w drugiej tak samo. Do góry mamy półki, znaczy takie przegrody, w których możemy coś tam włożyć sobie niższego akurat. Tak. Zamykamy. To mamy na takiej ramce aluminiowej, także tutaj ta szyba jest praktycznie na zero z krawędzią, nie ma nic widocznego z zewnątrz. No i tu mamy półki. Tu będzie stało łóżko, także jak najbardziej wygodnie będzie. Kochani, to by było wszystko. Jeżeli Wam się faktycznie podobało, to proszę jakąś tam łapkę do góry kliknąć, zasubskrybować kanał, jeżeli będziecie chcieli. Jeżeli będziecie chcieli od nas jakieś porady albo będziecie chcieli u nas coś zamówić, zapraszamy pod ten, zadzwonić pod ten telefon. Mamy stronę internetową tokado kropka p l, mamy Facebooka, jesteśmy na YouTubie, można pooglądać ciekawe filmy. No i tutaj też muszę wspomnieć, ale to za chwilę. Za chwileczkę do Was wracam. Jesteśmy już po takim spacerze krótkim na, na tej realizacji. Jeżeli Wam się podobało, proszę wam, Was bardzo o jakąś opinię, może e, Komentarz bardzo miły by był. Jeżeli Wam coś przeszkadzało, to przepraszam. Myślę, że jakieś tam porady też zamieściłem w tym filmie, także też Wam się to przyda, jeżeli traficie na ten film. Tutaj akurat, żeby ta kuchnia wyglądała tak jak teraz, bardzo ważnym elementem, ja wspomnę to na końcu, ale muszę o tym wspomnieć, jest projekt, ponieważ wersji tej kuchni było praktycznie może z pięć, zanim ona zaczęła wyglądać tak jak teraz. I to, to nie, nie znaczy, że pozostałe kuchnie były jakby gorzej wyglądały. Po prostu tutaj preferencje jakby klienta skłaniały nas ku takim decyzjom, a nie innym. Na samym początku, jak tu przyszedłem, to było pomieszczenie, na którym no, dopiero były jakieś prace robione i to było pomieszczenie, w którym już były zainstalowane przyłącza elektryczne i wodno-kanalizacyjne. Niestety jakby projekt pokazuje, że to ma wyglądać po prostu według projektu tak i pod to przystosowaliśmy te przyłącza, które były wymagane do przeniesienia. I akurat to też było jakby przyłącze wodno-kanalizacyjne i przyłącze elektryczne niektóre. No, dlatego wolę o tym wspomnieć, dlatego że, że, że no warto zacząć jednak od tego projektu. Przemyśleć to dokładnie, bo potem niepotrzebne pieniądze wyrzucone na przeróbki, na jakieś dodatkowe prace niepotrzebne, które mogły już być dawno zrobione. A wiecie sami, panie też pewnie wiedzą, że pierwsze pytanie, które dostaniecie od fachowców, to jest: gdzie co pani chce mieć? Gdzie pani chce mieć tutaj tą lodówkę podłączoną? Gdzie ona ma mieć gniazdko? Gdzie to, gdzie to, gdzie to? O. I to <laughs> jest, kobieta jest po prostu zaszczelona wtedy i nie wie, co powiedzieć, i jest chaos i, i wtedy są te błędne decyzje, które najczęściej padają i mimo, że nam się wydaje, że jest to ok zrobione, niestety nie jest, trzeba to poprawić. Kochani, to jest wszystko na dzisiaj w tym filmie. Chyba się troszeczkę przedłuży ten film, nie myślałem, że to tak wyjdzie. No ale widzieliście ciekawe rzeczy, myślę, że Wam się przydadzą. Także zainteresowanych i tych, którym podobało się to, ten, ten film, to zapraszam no, do komentowania, do dania lajka. To jakby gdzieś dalej będzie po prostu rosło, będziemy trafiać do większej ilości ludzi. Trzymajcie się i do zobaczenia.